Witam myszki z tej strony Trehol w kolejnym odcinku z Hearts of Iron 4 na modyfikacji Equestria at War jako Gryfie Imperium. W ostatnim odcinku skończyliśmy na tym, że chcieliśmy zaatakować tych, ale oni dostali gwarancję i skończyło się na tym, że jedyne co to zaczęliśmy budować wielki port tutaj. <laughs> Tak. Trochę tak w ich twarz, żeby po prostu było, że o, zobaczcie, my potrafimy wybudować wielki port, a wy nie. Więc w międzyczasie tutaj ulepszamy cały swój ekwipunek, przygotowujemy dywizje specjalne, które w przyszłości powinny nam się przydać. Oczywiście jak bardzo to zobaczymy. No i oczywiście tutaj mam dużo takich różnych badań, które póki co jeszcze nie są takie mocne, ale później się trochę rozwiną i będziemy już mieli coś. To, co na pewno będę chciał, to sobie pododawać różne jakieś ciekawe rzeczy, na przykład Super Heavy Artillery. To może być ciekawe, żeby dodawać sobie do swoich dywizji. No i póki co tak naprawdę jak z tą wojną mamy, to ich sojusznik nie ma tutaj nic. Tutaj mają praktycznie całą swoją armię, a ten sojusznik też nic nie ma, więc no źle to będzie dla nich. W międzyczasie to, co możemy porobić, to powystawiać samoloty, których mamy ogrom i bardzo chętnie tutaj je wystawimy z tego względu. I jeżeli byłoby słychać, ale zgaduję, że nie, wiatr, to dlatego, że po pierwsze, no, okres burzowy był i teraz po prostu wiatr wieje, a po drugie, no jest dzięki temu, że trochę jest burzowo, to jest zimniej, można mieć otwarte okno i się nie duszę w pokoju dzięki temu. Dobra, w takim razie możemy już rozpocząć tutaj wojnę. Jedyne co to musimy kolejną już armię wystawić. Okej. Możecie trochę poćwiczyć. I tak, wy też tutaj zacznijcie.
robić. Dobra. Póki co wygląda na to, że nie jest tak źle. Nie jest tak źle, jak myślałem. Bo kiedyś to mieliśmy wielkie problemy, teraz już ich zbytnio nie ma. Ale pójdzie na ten traki. Tutaj się trochę poniszczyły nasze statki. Jak to wygląda z tym ćwiczeniem? No oni też mają ten więcej poziomów doświadczenia, ale dzięki temu to w marynarce to akurat widać bardzo. W sumie w wojsku też, ale w wojsku to późniejszy etap wojny jest zawsze taki dziwny. Że im lepsze masz doświadczenie na statkach, tym po prostu lepiej później jest. Okej. Patrzę, co jeszcze mogę porobić. No tutaj to nam się po prostu te fabryki pojawiają, więc nic z tym nie zrobimy. No ta kolej to bardzo dobrze, że teraz robimy, bo będziemy mogli sobie trochę pogarniać to. Okej, jakiś event. Ja je po prostu omijam, bo już naprawdę one praktycznie są o niczym. Okej. Coś jeszcze z tych badań? Nie, już nic nie mamy. Tutaj mamy na bieżąco prawie wszystko. <clears throat> No więc tak naprawdę czekamy na to. Okej, mamy znowu dużo i dobra. I tutaj jest jedna z pierwszych rzeczy. I mamy tutaj, że albo tutaj plus 100, albo plus 100. I to jeszcze nie jest taki prosty wybór, bo później będą bardziej skomplikowane, ale tutaj mamy już taki, czy chcemy Description Power, czy chcemy Cryptology. Mi się bardziej podoba obrona, więc wybiorę Cryptology. Tutaj weźmy sobie i jak możemy, to wyślimy znowu naszych agentów. Tak, i co tutaj mamy? Musimy najpierw to posiadać. Tutaj będziemy mieć przeciwko Griffon Stone. Ok, więc mamy przeciwko wam. No więc co mamy czekać? Jesteśmy... The leader of the will not capitulate unless every other member has capitulated. To będzie proste. Ok. I macie tutaj? O, macie już. Dobra, myślałem, że nie ma. Dobra. I tak, jak mówiłem, tutaj mają główną siłę, ale jak przebijemy się przez to, to nie będzie nic z tego. Okej, widzę, że oni też mają trochę tego. Dobra. Ale oni nie wiedzą o tym.
Że ja mam dosłownie drugą armię. No, wszyscy na ten rozkaz. I idziecie się tym zająć. A masz coś więcej niż tylko... A, masz pancer. Damy sobie mechanized, dlatego że później sobie damy do dywizji. Okej, jesteśmy w stanie pociągnąć długą wojnę, tylko tutaj się nam przebili. Trochę mnie to wkurza. A, i coś bombardują. Dlaczego oni ciągle bombardują to jedno miejsce? Okej, i wygląda na to, że na północy to się przebijamy. W porównaniu do nich to mieliśmy zapasy. No, mieliśmy dużo fabryk, żeby te zapasy wyprodukować. Jak to wygląda w powietrzu? Mam jakieś wolne samoloty, więc je powysyłam do różnych armii. No i wygląda na to, że ogólnie rzecz biorąc w powietrzu to dobrze nam idzie. No, jest porówno. Okej, Priwen. We accept the generous offer. Aha, czyli Priwen to jakąś ligę robi. Dobra. O kurde, ale mają flagę. Dobra, myślałem, że się przybiję przez to. Tak jakby podbrzusze ich, to będzie to państwo, ale skończyło się na tym, że oni się przebili i no i strasznie dużo im dywizji tutaj wjechało. Okej. Jak to wygląda w wojnie? My trochę tracimy, oni trochę tracą, ale nie jest aż tak źle. Okej. Au. No, zniszczyli nam to. A powiedzmy sobie szczerze, no jesteśmy w stanie to odbudować. Jeszcze ta muzyka do tych dźwięków. To też trochę taka, trochę śmieszne brzmi. Okej, weźmy sobie to, bo to zawsze nam zabije wszystko, jeżeli nie weźmiemy. Okej, zostaliście okrążeni.
Dobra, i niech tutaj się zajmą tymi dywizjami. No, głupio tutaj weszli, ale no i gdy ma przerażającą dużą liczbę dywizji, to naprawdę robi głupie rzeczy. O kurde. Nadal się tutaj nie zajęliście tymi. O, jeszcze ma tutaj ochotnicy weszli z Equestrii. To mi się podoba. No i poszło już do góry. A, jeszcze szyfr. Zapomnieliśmy o tym, że mamy szyfr. Więc mówiliście coś, że złamaliście nasz szyfr, co nie? Dobra. Więc w głównej mierze możemy ich skapitulować, kiedy reszta uczestników skapitulowała. Problem jest taki, że reszta uczestników no, została już skapitulowana. Dobra, możemy tutaj sobie dać to. I niech się tutaj zaczną tutaj odchodzić. Logistic Wizard bardzo chętnie sobie weźmiemy. I tutaj oczywiście mamy kilku gości. Pytanie jest takie, czy już się ulepszyli. Wygląda na to, że już jest ekspertem. A drugi gościu jest specialist. Dobra. Jak już mamy eksperta, to wiadomo, że jest o wiele lepiej. Dobra, więc możemy usunąć nacjonalizm albo zrobić więcej. Wydaje mi się, że to jest lepsze. Nie będziemy takimi chamami. Dobra, co tutaj mamy? Ten Jet Engine. No, coś jeszcze. Tak, i tutaj w sumie niektórzy byli trochę dalej od nas, ale uda nam się zająć kolejne z tych, więc dobra, dajemy sobie tego gościa. Tutaj na razie nic nie mamy. Tutaj mamy mnóstwo fabryk, ale tak sobie tego naprodukowaliśmy, że nie jest aż tak źle. Dobra, możemy sobie ulepszyć samoloty. No i w sumie możemy też już najlepsze karabiny robić. Ta muzyka. Powiem tak, Equestria at War zazwyczaj ma strasznie dramatyczną muzykę. I to jest czasami to po prostu tak śmiesznie to jest. Okej, dobra, budujemy domek. I taka muzyka. Uuu. <laughs> Okej. Artylerię. Artylerię dawno nie tykaliśmy.
Więc na pewno dużo będzie badań, ale tutaj to w ogóle będziemy chcieli sobie trochę podbijać tutaj. O, oni mają już modern tanki. Ja tutaj właśnie badałem pod najlepsze już czołgi, a nawet ja nie miałem. Okej. Na razie sobie usuniemy ten plan, dlatego że chcemy was bardziej ścisnąć i żebyście po prostu no już poszli na ich stolicę. No i już zdobyliśmy tutaj kolejne miasto. A tutaj to raczej nie będziemy nic robić. Lepsza artyleria. To jest najlepsze, że w większości z tych modów lepsza artyleria na samym końcu wygląda, jakby to była gorsza artyleria. Okej, i zostali odcięci, co oznacza, że możemy dać mega agresywnie. I tak, mamy kolejne puste z tych. Więc sobie dajemy kolejnego gościa. Dobra, zjednoczeni w różnorodności. Dobra, dajemy sobie to, bo dzięki temu będziemy mieć compliance, znaczy się integrację na tych terenach. Jak to wygląda w tej wojnie? Już praktycznie nic nam nie wzrasta, a przeciwnikom tylko wzrasta. Okej, tutaj to już wchodzimy, jak do siebie. Wiecie co? Możemy nawet usunąć ten rozkaz. Wysłać was tutaj, bo większość sił jest tutaj zgromadzona i nie mają zapasów, bo przez jeden port to im wszystkie zapasy nie wejdą. No i was wyślemy tutaj. Wiem, że mniej dywizji, ale i tak to jest lepiej, jeżeli będą mieli słabe zaopatrzenie. Zgaduję, że akurat u nich w głównym państwie nie będzie słabego zaopatrzenia, ale na wszelką możliwość, wszelki przypadek. Okej, tutaj sobie dodamy. Okej, możemy sobie dać. Mamy jeszcze więcej decyzji? Nie. Póki co z tym war supportem to nam dobrze idzie, więc nie jest tak źle. Tego nie będę brać, bo kiedyś sprawdzałem i nie jest to dobre badanie. Dobry sprzęt. O dziwo. On jest tani. Może jeżeli chcesz dużo dywizji, to może to jest dobra rzecz, ale lepsze już arta. Lepiej już artę wziąć. Okej. Riekograd. Rijekograd może bardziej.
Więc tak, zdobyliśmy. Mamy kolejnych gości. O, pierwsza placówka z nuklearna. Chętnie ją weźmiemy. Okej. A, nie mamy tutaj hajsu. Ale no już nam się, że tak powiem, generałowie skończyli. O dziwo. Więc będziemy musieli jakiś oficera wziąć. Experience. Tylko tyle masz? Dobra. To nie jest ten sam generał, którego mieliśmy wziąć, ale okej. <laughs> A póki co tutaj nic nie możemy zrobić. No, oni nie mają żadnych dywizji, żeby nas powstrzymać. A tutaj to już wszystko zniszczyliśmy. Dobra, wracajcie do domu. Okej, widzę, że słychać psa. Tak. Typowy moment, kiedy pies szczeka <laughs> w trakcie nagrywania. Okej. Tutaj możemy wziąć tego gościa. O. No i się udało nam. Jońk. No nie powiem, nie było to jakieś mega trudne. No i dużo przejęliśmy rzeczy. Okej. Wygląda na to, że... O nie, nie możemy tego zrobić, bo musimy mieć naukowca. Oversee work personary. Office planning. Nie, damy office planning. Tutaj nic nie damy. Mamy kolejny raz mnóstwo z tych rzeczy. No i tak, integracja tutaj się rozpoczęła. Tutaj nie możemy dać integracji, no właśnie. No i teraz czekamy, bo my teraz czekamy na całkowitą integrację. Okej, nie wiem dlaczego tam tak było. No i w głównej mierze no znowu jesteśmy więksi, więc hura. Na nasze nieszczęście mamy jeszcze tych na górze i No, mógłbym przeciwko nim zrobić, ale pytanie, czy nie mam nic więcej tutaj. Nie, nie mam. No ale na razie na północy zostawimy ich. Mamy jeszcze oczywiście tych gości. Nie musimy. Plus w sumie jak ten Riverdale dostaniemy, to będzie coś takiego, że na te pozostałe też dostaniemy Wargole. Więc póki co czekamy na tych. Mamy już Gumberto drugiego, który daje minus 5% stabilności, bo jest słabym królem. No i co możemy zrobić? No anti-air. Tutaj nic nie mamy, tutaj nic nie mamy. Tutaj realnie rzecz biorąc też zbytnio nie mamy rzeczy. Samoloty zaczęliśmy już tutaj gromadzić w dużych ilościach. To, co bym na pewno chciał, to pousuwam sobie te kasy, które już nie są na najnowszej wersji samolotów, dlatego że no już się nie ulepszą, a ich nie produkujemy, więc coś trzeba z nimi zrobić. Okej, więc zostały tylko te najnowsze modele. I teraz ja tylko weźmiemy Close Air Support. I tak, to są te. No i tak dwa tysiaki możemy wystawić ich. Okej, i możemy też zmienić temu gościowi kolor, bo wkurzało mnie, że ma taki. No ogólnie ta druga armia to już o wiele lepiej działa z tym wybór koloru, więc naprawdę nie wiem, co w tych modach czasami się psuje. Okej, Marine Commandos. Tak, Marine Commandos idziemy. Jak to wygląda? Czy nadal ćwiczą nasze statki? Nie, wygląda na to, że nie. Ale za to łodzie podwodne mamy. I mamy tutaj destroyery.
Dobra, możemy sobie na razie tak zostawić. I tutaj wszystkie duże statki też niech popłyną. I co ja zrobiłem? I niech poćwiczą. Nie możecie ćwiczyć. O, ale wy możecie. Okej. Zostało nam kilka minut tego odcinka. Raczej się nie uda nam cokolwiek zrobić. No dopiero później będziemy mieć Wargole na Wingbardię. Patrzę, kto tutaj jest. Musimy chyba o tak postawić, bo mamy wielkie jezioro. Na nasze nieszczęście. Po środku. Dobra. No i oczywiście mają mnóstwo wysp, więc to też będzie denerwujące. Straciliśmy jakąkolwiek dywizję? Nie. Więc można uznać tą wojnę za sukces. Ale póki co tak połączymy. Mamy tutaj jakieś rzeczy. O, a możemy coś... Dobra. Więc możemy utworzyć Flusland. Ale to zrobimy w kolejnym odcinku. Póki co możemy się cieszyć, że jesteśmy tacy duzi. Tak, szukam tutaj jakichkolwiek rzeczy, które możemy zrobić w obecnym momencie, ale no statki to mamy taki problem ze statkami, że ich jest zawsze dużo badań, a my zbytnio nie zajmujemy się tym. Okej, potrzebujemy naukowca, więc to będzie też dużo. Mamy po prostu dużo tych rzeczy do wciśnięcia. O, mamy tutaj doktrynki. Myślałem, że już wszystkie zrobiliśmy. Tak, i nadal mamy Murgol na tych gości, ale jak mówiłem, raczej nie będziemy chcieli ich zaatakować. Mamy tutaj oczywiście jeszcze tych gości. No, Equestria to jest coś takiego, że w sumie nie jest to jakieś aż takie trudne do zaatakowania, ale po prostu trzeba mieć flotę. No i to może być trochę męczące. Znaczy się, jak tutaj będziemy podbijać, no to będziemy ich zdobywać flotę, ale to może trochę zająć. Dobra, w takim razie widzimy się w kolejnych odcinkach. Bez wami Trehol. No to cześć.